Cześć! Masz problem z dietą? Nie wiesz, ile kalorii masz spożywać? Jak rozkładać makroskładniki? Jeżeli tak, podejmij moje 4-tygodniowe wyzwanie Jedz dla dobrego samopoczucia. Na moim blogu znajdziesz post, do którego link wkleję w opisie tego filmu, gdzie całe wyzwanie jest opisane punkt po punkcie. Następnie pobierz kalendarz, trzeci punkt. Mam nadzieję, że ten kalendarz będzie stanowił dla Ciebie ułatwienie. Na górze podlinkowałam wszystkie przepisy, czyli na przykład wchodzimy w sałatki i od razu bezpośrednio przenosimy się do wszystkich sałatek, które znajdują się na DDS Fit. Musisz wpisać tutaj na dole wszystkie wartości. ZDS, zalecane dzienne spożycie, klikasz, przenosisz się znowu na mojego bloga do kalkulatora, wpisujesz dane i on wszystko Ci policzy. Tak samo będzie z węglowodanami, białkami, tłuszczami. Wpisujesz swoją wagę początkową pierwszego dnia wyzwania i po zakończeniu 28. Wyzwanie polega na tym, że każdego dnia masz przygotować coś specjalnego do jedzenia. Pierwszego dnia będzie to sałatka, koktajl, pieczywo. Masz przygotować swoje domowe, zdrowe pieczywo. Następnego dnia robisz z niego kanapkę. Oczywiście tego samego dnia, kiedy go przygotujesz, koniecznie je zjedz, bo gorące jest przepyszne. Przekąska, zupa i coś słodkiego. Z moim kalkulatorem dowiesz się, ile kalorii masz spożywać i jak rozłożyć makroskładniki. Następnie, żeby w łatwy sposób to policzyć, ściągnij aplikację Fitatu lub Fat Secret, wpisz dane, które obliczył mój kalkulator, gdyż czasami te aplikacje wcale tak dobrze nie liczą. I następnie wpisujesz, ile danego dnia udało Ci się zjeść. I kontroluj tutaj z tymi wartościami, czy rzeczywiście makroskładniki udało Ci się rozłożyć dobrze. Napisz też, ile wody wypiłeś danego dnia. Jeżeli Twoja dieta była na bazie zdrowych produktów, udało Ci się zjeść tyle kalorii, ile powinieneś, ale nie pochodziły one z paczki ciastek Oreo i Big Maca menu z kolą, to wtedy możesz zaznaczyć ptaszkiem, że udało Ci się zrealizować cel na dany dzień. Po co liczymy te kalorie? Czy ma to sens? Bo wiadomo, że na pewno łatwe to nie jest, dowiesz się z opisu całego wyzwania. Mam nadzieję, że ten kalendarz zmotywuje Cię do pracy. Jeżeli bierzesz udział w wyzwaniu, czekam na Twoje posty na Facebooku, na Instagramie. Wrzucaj koniecznie przepisy, bo nie musisz wcale korzystać z moich, możesz stworzyć swoje super fit przepisy. Oznaczaj hashtag JEDZDDS.
Tak bym mogła odnaleźć Twoje posty. Trzymam bardzo mocno za Ciebie kciuki. Powodzenia!